Niecałe 40 minut. Auto ogarnięte. Zwrotów mam 4 miejsca paletowe, w tym dwa kontenery, belka i palety. Więc ogólnie nie jest tego dużo. W sumie zwroty już przygotowała wcześniej tam belkę i palety, więc nie musiałem na dokumenty czekać, bo akurat ostatnio jest bardzo mocny przykaz na dokumenty. Jeżeli nie ma dokumentów wydrukowanych, mam prawo odmówić zabrania zwrotów. No i ogólnie jak są palety nieposortowane, to też mogę odmówić. No i chyba to byłoby na tyle z takich najbardziej wrażliwych tematów odnośnie zwrotów. No bo kontenery to wiadomo, no to już można zabierać jak leci. No i chyba bodajże tam jeszcze jakiś towar można zabierać z BDO. Także tam jakieś tam mamy. Dostaliśmy informację od góry odnośnie tych zwrotów, także i sklepy też jakieś tam maile podostawali, więc na razie póki co w miarę trzymają się tego, ale czasami trzeba zwracać też gdzieś tam uwagę na to, bo później to my mamy z tego tytułu problem. Może mogą nas jakoś tam karać czy coś. W sumie jeszcze się nie zdarzyło, ale zawsze może być ten pierwszy raz, tak? Dobra, wracam sobie. Godzina 19:45. I pojadę sobie tak jak przyjechałem, więc na Prymasa Tysiąclecia do ósemki i w stronę A2. Już teraz to już na pewno jakoś tam bez korków, więc na spoko. Pogoda dopisuje póki co, fajnie, cieplutko. Gdzieś tam jakiś deszczyk troszkę popadał, ale pokropiło troszeczkę i przestało. Także jest wszystko na tak. Dobra, w takim razie lecę, pędzę, zapierdzielam. No i co, zobaczymy, czy będę miał załadowany drugi. Mam nadzieję, że będzie, ale to będę wylatywał z magazynu, to oczywiście coś Wam dogram.